Potężna tragedia w Austrii, w miejscowości Graz, w której kiedyś byłem osobiście, doszło do tragicznej w skutkach naprawdę niepotrzebnej agresji, która przyczyniła się do śmierci więcej niż 10 osób. Cześć, ja mam na imię Sebastian i na tym profilu jak zwykle ciekawostki, informacje i polityka bez cenzury, więc zaobserwuj mnie, bo już jutro kolejna dawka tego, na co tak naprawdę czekasz. A więc w Graz, w Austrii doszło do tragedii. Zostało zabite 10 osób, 7 kobiet, 3 mężczyzn w trakcie strzelaniny, napaści na szkołę. Nie wiem, jak to jeszcze nazwać, ale te 10 osób straciło życie całkowicie bezsensowne. Kolejne osoby w tej miejscowości są ranne. Dzisiaj kluby, inne biznesy, a także ludzie żyjący w Graz zbierają krew, datki, a także szukają pomocy psychologicznej dla tych, którzy sobie nie radzą z tą potężną agresją, która tam wybuchła. Media donoszą, że ofiar śmiertelnych jest 11. Policja potwierdza 11. śmiertelną osobę, mówiąc, że może to być 21-letni podejrzewany o spowodowanie całej tej tragedii mieszkaniec Graz. Chłopak, który nie dostał szansy ukończenia szkoły, wrócił na nią, żeby po prostu się zemścić na tych, którzy tę szkołę skończyli. Ciało mężczyzny znaleziono w łazience, gdzie prawdopodobnie dokończył swojego żywota. Więcej takich informacji na moim YouTubie. Link do YouTube'a masz w moim bio, ewentualnie w opisie.